siedemnastego, osiemnastego i dziewiętnastego czerwca w Bielsku Białej odbędzie się Festiwal Miast Partnerskich. Wstęp na wszystkie imprezy jest wolny. Na scenie na Bielskim Rynku siedemnastego czerwca od godziny piętnastej wystąpią Papa Henschel Swingtet, Krzysztof Szpot, Pearl Band, V osiem Band, Symphonic Harsona Eguetes, Play It Again Sam, Folk Fusion Band. osiemnastego czerwca do Plejady Gwiazd dołączy New Year's Day z Bielska Białej. A dziewiętnastego czerwca w Państwowej Szkole Muzycznej o godzinie jedenastej poranek muzyczny w sali koncertowej. Wystąpią kameraliści z Wiednia. Wśród imprez towarzyszących cała naprzód, czyli Ustka w Bielsku Białej oraz stoiska promocyjne zaprzyjaźnionych z Bielskiem miast węgierskich i czeskich. Dzieci będą mogły spróbować swoich sił w klubie kreatywnego inżyniera. A od osiemnastego czerwca do dziesiątego lipca zobaczyć będzie można wystawę zdjęć artystów fotografików z Baia Mare. To już w siedzibie Związku Polskich Artystów Plastyków w Bielsku Białej przy Rynku dwadzieścia siedem. Festiwal Miast Partnerskich oraz Ustka w Bielsku Białej siedemnastego, osiemnastego i dziewiętnastego czerwca. Więcej informacji znajdziecie Państwo na stronie w w w kropka visit bielsko kropka p l.